Jestem teraz u Leszka. Ale chyba nie będziesz też słyszał. Halo?
Chyba się nie da.
Nie. Masz pozdrowienia od Andy'ego.
To daj mi go na moment, że powiem, że spróbujemy coś nagrać.
Z dużą chęcią, ale nie ma połączenia.
Nie ma zasięgu.
Pozdrawia cię ciepło. Wspominałem, że oglądałeś jego program i byłeś zachwycony.
Tak. Na pokładzie od rana ciągle słychać bosmana, bez przerwy okrutnie się drze. Choćbyś ręce poranił, bosman zawsze cię zgani i powiada, zrobione jest źle. Choćbyś ręce poranił, bosman zawsze cię zgani i powiada, zrobione. To jeszcze meksykańskie chłopcy czyścić to działo, kurwa, co wam się stało, a do żarcia to każdy się rwie. To nie łajba sowiecka, trzeba wiedzieć od dziecka, że to okręt podwodny R P, ale czasem się zdarzy, że się bosman rozmarzy, no bo bosman porządny jest chłop, gdy go wtedy poprosisz, swą gitarę przynosi, lecz się te chwyta na burcie i gra. Gdy go wtedy poprosisz, swą je przynosi, siada w kącie na rufie. Ale zobacz, nie straciłem, odzyskałem słuch. Gdzieś to pisałem, że mógłbym napisać nowy Homo Zodiacus w oparciu o tą samą literaturę, tylko inne cytaty. A mogłoby być nowe książki dla poszczególnych, na przykład Skorpion, ja nie mam Dostojewskiego w ogóle. Czy na przykład Byka, to Kubusia Puchatka yy, książki. Więcej takich jest. No można, wiesz, mówią, że życie nasze byłoby w ogóle biedne, gdyby nie było napisane Zodiak Małego Księcia. Ja go mam już po polsku i po hiszpańsku, mój esej, pomijając tekst Małego Księcia i Alicji w Krainie Czarów, którą mam też jako pannę opisaną bardzo ładnie. W którym kierunku mam iść? Zapytała Alicja marcowego zajęcia. To zależy, dokąd chcesz dojść. To jest genialne, proste, a genialne. Ale, ale, ale to takie, dlaczego nikt na to, kurwa, przez tysiąc lat nie wpadł, żeby tak na to spojrzeć? Ja wiem, co to jest za książka, za, za ważna. Bo wiesz co, bo to jeszcze właśnie o to chodzi, że pierwsza część jest inaczej pisana, drugi raz jest też baran, ale na innym poziomie, te same książki.
To ja wiem, bo tam są na, na trzech poziomach jest.
No, no ja wiesz, wiesz jak to wszystko, kurwa, ta książka jest najlepszą pracą dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku i przełomu wieku. Powiedz, dlaczego ona, kto mi może pomóc, się nie znalazła na żadnych targach książki? <clears throat> Bo to jest, to jest streszczenie całej książki. Dwie strony.
Czy nie powinien czytelnik mieć jakieś wyjaśnienie wszystkiego, co jest grane? Zdam się na ciebie, ale...
Odtąd bym zaczął.
Odtąd, tak?
No.
Nie odtąd.
Tam znowu da ktoś wprowadzenie techniczne.
A jesteśmy teraz w Bliźniętach w dziewiątym sektorze, nieważne. I to
No, od piątki.
dziesiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w obecności Józefa Onoszki oraz Pawła Znyka, ja, Leszek Weres, rozpoczynam przygotowania do wydania audiobooków z Homo Zodiaków. Z wstępnego, że tak powiem, nazwanego, szanowny czytelniku, takiego preambuły do wstępu krótkiego, kilku punktów, chciałem przedstawić kilka. Punkt piąty. Poszczególne eseje, rozdziały Homo Zodiacus opisują charakter fazy, a nie psychofizyczną strukturę urodzonego w niej człowieka. Dlatego ciągła konfrontacja ich treści z własnym postępowaniem i przekonaniami jest nieporozumieniem. Każdy człowiek już w momencie urodzin skupia w sobie cechy kilku co najmniej faz znaku Słońca, ascendentu, Księżyca i pozostałych planet od Merkurego do Plutona. Punkt szósty. Żadne z interesujących nas ciał niebieskich nie wstrzymała swego biegu na wieść o naszym przyjściu na świat. Wyznaczona wtedy położeniem tych ciał mapa potencjałów, a ściślej mówiąc ukształtowana prawdopodobnie zmieniającymi się ich kątowymi relacjami względem Ziemi, modyfikującymi, wzmacniającymi lub osłabiającymi wpływ kosmicznego środowiska, podlega w trakcie życia nieustannej presji zgodnej z charakterem określonych i możliwych do wyznaczenia dla dowolnego okresu życia cykli tych planet i ich faz. To technika tranzytów, a więc relacji ich bieżących pozycji do położenia urodzeniowego, stanowiąca podstawę prognozowania. Punkt siódmy.
Każdy człowiek podlega nie tylko wpływom kilku co najmniej faz już w chwili narodzin, ale z punktu widzenia niektórych cykli, na przykład solarnego, lunarnego, a nawet jowiszowego, przechodzi wielokrotnie przez wszystkie fazy zodiakalnego rozwoju. Dlatego też zapoznawanie się z własnym tylko znakiem zodiaku, nie mówiąc już o budowaniu na tej podstawie sądów do całej astrologii, jest bezsensowny i całkowicie pozbawiony podstaw. Punkt ósmy. Ponieważ żaden człowiek nie może w pełni utożsamiać się z jakąkolwiek fazą zodiaku, nawet jeśli urodzeniowo znajdowało się w niej Słońce, Księżyc oraz inne jeszcze planety, to nieocenionej pomocy dostarczają nam postacie literackie, które mogą skupić w sobie cechy charakterystyczne dla jednej tylko fazy. Można je określić mianem literackich archetypów zodiaków w sensie psychologii Carla Gustawa Junga i takim właśnie postaciom żmudnie przez lata wyszukiwanym poświęcona jest ta książka. Najbardziej udane postacie literackie są często archetypowe dla tej fazy zodiaku, w której urodził się pisarz, a ponadto mogą odzwierciedlać zróżnicowany poziom rozwojowy możliwy do osiągnięcia w tej fazie. Punkt dziewiąty. Ostatni prezentowany, choć ich jest dwanaście, chcąc zintegrować czytelnika z poszczególnymi fazami, każdy rozdział pisałem typowym dla niej językiem, w każdej tworząc odpowiedni klimat i nastrój. Ale to też nic dziwnego, że od astrologii przyszedłem do tak bliskiej mi powołanej do życia kosmologii, kosmoekologii kultury, zamiast naturalnego słowa astrologia, ponieważ książka, dwunasty punkt dodatkowo dodaje, nie ma żadnego pierwowzoru zarówno w literaturze polskiej, jak i obcej. Wdzięczny będę czytelnikom za uwagi, a komentarze. E, A przede wszystkim za informacje o niedostrzeżonych przeze mnie archetypowych, znanych postaciach literackich, które pozwolą mi w przyszłości uczynić tekst bardziej jeszcze uniwersalnym i komunikatywnym. I przechodzę do pierwszej fazy zodiakalnego rozwoju, fazy barana. Oto motta dla niej. Ty jesteś pierwotna jak ogień, wiatr i dzika natura. Ashley o Scarlett przeminęło z wiatrem Margaret Mitchell. Proszę się zastanowić nad tą krótką wzmianką o jej charakterze jakże prawidłową. I drugie motto. Przestałem wspominać, co było wczoraj. Przestałem myśleć, co będzie jutro. Interesuje mnie tylko to, co się dzieje dziś i teraz. Grek Zorba, którego właśnie dzień również baranek zodiakalny interesowało, co dzieje się teraz. Nikosa, Kazanca, Kisa. I przechodzę do fazy barana w Homo Zodiacus w pierwszym tomie, ponieważ w drugim tomie tego wolumenu będzie powrót do fazy barana, którą też nagramy, bo będzie stanowiła spójną i nierozerwalną z nim całość.